Cześć dzieciaki! Zapraszam Was do wysłuchania kolejnego opowiadania z cyklu Ja i moja siostra Klara. Usiądźcie sobie wygodnie i posłuchajcie. Dobry uczynek. Pewnego razu Klara oznajmiła mi: musimy dziś zrobić dobry uczynek. Dlaczego? Spytałem. Dlaczego akurat dzisiaj? Żebyśmy potem poszli do nieba, odpowiedziała Klara. Ale ja nie chcę dzisiaj robić dobrych uczynków. Wolę się z tobą pobawić. Dobrze, ale najpierw musimy zrobić coś dobrego. Ja już nawet wiem co. Podarujemy biednym ludziom trochę ubrań. Ty jakieś swoje spodnie, a ja sukienkę. To właśnie będzie nasz dobry uczynek. Ale gdzie ja znajdę biednego człowieka? Jakiego biednego człowieka? Klara zamrugała oczami nieco zbita z tropu. No, tego, któremu miałbym dać swoje spodnie. To musiałoby być jakieś dziecko bez spodni. A ja nie znam takiego dziecka. Chyba że ty znasz. Nie, nie znam. No widzisz, to nie jest takie proste. A właśnie, że bardzo proste, powiedziała moja siostra Klara. Wystarczy zapakować spodnie i sukienkę do plastikowej torby i wystawić przed drzwi. Stamtąd zabierze je ktoś z Czerwonego Krzyża. Nie widziałeś ogłoszenia na klatce schodowej? Takiego z czerwonym krzyżykiem? No widziałem. Tam jest napisane, że dzisiaj odbędzie się zbiórka starych ubrań, a przecież wszyscy wiedzą, że one są dla biednych ludzi. Znaleźliśmy więc plastikową torbę i włożyliśmy do niej moje spodnie i sukienkę Klary. Potem pomyśleliśmy, że to biedne dzieci, które będą nosiły nasze ubrania, na pewno mają równie biednych rodziców. Dołożyliśmy więc do torby sweter taty i zieloną sukienkę mamy. Wtedy Klara powiedziała, że skoro ktoś nie ma spodni, to na pewno potrzebuje też butów. Dołożyliśmy do torby czarną parę butów taty. Nasza torba była pełna, pękała w szwach. Ostrożnie znieśliśmy ją na dół. Przy wejściu stało już mnóstwo takich toreb. Wielu ludzi chciało pójść do nieba, ale nasza torba była największa i nasze rzeczy są na pewno najładniejsze, powiedziała Klara. Czy to jest właśnie dobry uczynek? Spytałem. Nawet bardzo dobry uczynek, potwierdziła Klara z zadowoleniem. Nasz tato, który wieczorem zaczął szukać swoich butów, był innego zdania. Gdzie są moje czarne buty? Pomrukiwał. Gdzie też one mogą być? Nie trwało długo, gdy i mama odkryła brak swojej zielonej sukienki. Moja zielona sukienka też zniknęła, a przecież jeszcze dzisiaj miałam ją w rękach. Potem rodzice przyszli do naszego pokoju i spytali.
Gdzie są nasze rzeczy? Czy gdzieś je schowaliście? Nie, odparła Klara. Nie schowaliśmy ich, podarowaliśmy je. Poda co? Co zrobiliście? Spytał osłupiały tata. Zrobiliśmy dobry uczynek, wyrecytowaliśmy chórem, a potem szybko dokładnie im opowiedzieliśmy. Szybko na dół, krzyknął tata, może te rzeczy jeszcze tam są. I pomknął jak wiatr po schodach na dół. Mama za nim, potem Klara, a na końcu ja i wąchacz. Niestety po torbach nie było śladu, ktoś już je zabrał. Kiedy wróciliśmy zdyszani do domu, tata spytał: jak wpadliście na taki pomysł? Żeby oddać moje nowe buty? Jak to jest możliwe? A dlaczego biedni ludzie mają nosić stare rzeczy? Spytała Klara. Właśnie, poparłem Klarę. W starych rzeczach wyglądają przecież jeszcze bardziej biedni. Tata popatrzył na nas i westchnął. Sam już nie wiem, śmiać się czy płakać. Po czym zerknął na mamę i razem roześmiali się. Jeśli Wam się podobało to opowiadanie, zapraszam Was na mój kanał YouTube. Tam znajdziecie wiele więcej ciekawych opowiadań. Pozdrawiam!